Oraz V S z Bandy Świstaka dla Moniki Laskowskiej, najlepszej polskiej dziennikarki. Ze mną jest Mateusz Legierski. Siemaneczko.
Siemaneczko.
Jak tam nastrój po walce? Już.
<laughs> Niedobrze, no jak było widać przegrałem, yy, ale nie chowię głowy w piach. Yy, Będę walczył dalej. Przyjąłem to z pokorą. Pięć tygodni jednak nie wystarczyło, żeby zrobić yy, dobrą formę. No i myślę, że ta decyzja była zła, że wziąłem walkę pięć tygodni wcześniej. No ale trudno, mój błąd.
Jaki w ogóle miał, miałeś game plan na tą walkę?
Wiesz co, myślałem, że Roman będzie się ze mną bił, a mega mnie rozpracował, bo byłem w szoku, że, że w ogóle zaczął mnie wywracać od samego początku i, i chyba to nie zagrało.
A jak kondycyjnie stałeś, już miałeś pod koniec dość, czy jeszcze mógł wytrzymać?
Wiesz co, dobrze się czułem kondycyjnie, aczkolwiek gdzieś tam dostałem za ucho taki jeden cios, no i wtedy mnie odcięło. Tak na chwilę, ale odcięło, no i sędzia Bronder przerwał walkę. Muszę zobaczyć na powtórce, jak to dokładnie wyglądało. No i tyle.
Powiedz mi, czy, czy walka na takiej dużej arenie, wśród naprawdę ogromnej ilości kibiców e, przeszkodziła ci trochę, w sensie to był duży stres dla ciebie, czy jakoś e, bardziej przyjąłeś to z e, dumą i z energią?
Znaczy, wiesz co, byłem mega dumny, że jestem na takiej karcie walk, jak na K S W sześćdziesiąt pięć w Gliwicach. Czy ta hala jest jakaś duża, czy coś? Nie wiem, walczyłem w Pradze, tam było dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Nie czułem stresu, nie czułem stresu, aż chyba za bardzo nie czułem, bo w ogóle nie byłem zestresowany. Mega się czułem, byłem pewny siebie, byłem pewny, że wygram, no ale coś nie zagrało.
Powiedz mi, masz jakiś teraz plan na zawodnika, z którym chciałbyś się e, e, zmierzyć? Może rewanż?
Wiesz co, na razie chcę odpocząć, no i na pewno będę dążył do rewanżu. Chciałbym kogoś pokonać wcześniej, no i po prostu mieć też dłuższy okres przygotowań. Tak myślę, że trzy miesiące co najmniej i biorę rewanż, no.
Okej.
Byłem, byłem też teraz po operacji wyrostka, więc praktycznie sześć tygodni tylko trenowałem, a pięć tygodni wiedziałem o walce. Też myślę, że to złożyło się na, na, na dzisiejszą dyspozycję.
Na pewno. A dawno miałeś tą operację?
Cztery miesiące temu. Cztery miesiące temu.
I na trochę musiałeś odpoczywać.
Yy, tak, tak, miałem odpoczywać, aczkolwiek miałem jeszcze potem komplikacje. Yy, zaszyli mi ćwierć wacika i miałem, <laughs> no, i miałem potem jeszcze raz na nowo rozcinaną ranę. No ale nie zwalam tego na ten wyrostek, po prostu przegrałem. Walkę wziąłem na, na swoją odpowiedzialność.
Jasne. A powiedz mi, jakieś e, kontuzje po walce? Czy wszystko dobrze?
Nie, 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 nic mi nie zrobił, yy, czuję się dobrze.
Tutaj porozmawiać o internecie, nie będę, nie będę tutaj zgrywał profesjonalnego dziennikarza sportowego, to jego zadanie. E, słuchaj, e, To ja może luźniejszą część wywiadu zacznę.
No, dobra, dobra. Żeby mi poprawisz humor.
E, co... <laughs> Może ci poprawię humor. E, słuchaj, to może z ciekawszych jakichś dzieł kultury, które ostatnio widziałeś, jakiś serial, film, który podzieliłbyś, p- p- słuchaj, e, poleciłbyś naszym internautom.
Stary, nie wiem. Wiesz co? Czekaj, co ja ostatnio oglądałem?
A czym ostatnio się tak parasz? Co cię, co cię ostatnio interesuje?
Jak się param? Czekaj. Wiesz co, ja kurde za bardzo seriale? No to ostatnio zacząłem oglądać Walking Dead, nie?
No, Walking Dead jest super. Tam dużo sezonów do nadrobienia, jak od początku oglądasz.
Zajebisty, no. Wiesz co, zacząłem pierwszy, ale jest zajebisty, na pewno go skończę, no.
O, no to super, słuchaj. I Walking Dead jest super.
Mogę polecić, mogę polecić wszystkim, no jest super, jest super.
No, no. Czyli ogólnie, y, słuchaj, klimaty post-apo, coś takiego science fiction lubisz?
Wiesz co, różnie, no co mi, wiesz, co mnie tam zainteresuje, to oglądam, nie? <laughs>
Ten, ten wywiad się robi totalnie pozasportowy, bo ja, słuchaj, chciałem, chcia, chciałem, właśnie.
No może być, może mi poprawisz humor, kurwa. Pierwszy raz przegrałem od sześciu lat czy siedmiu. No, nie pamiętam, jaki to był gorzki smak, aczkolwiek, kurwa, no trochę jestem wkurwiony, ale wrócę silniejszy.
Słuchaj, jaki rekord tam był? Ile ty wygrałeś z rzędu w takim razie?
Ile z rzędu wygrałem walk? Wiesz co, osiem zawodowo, z, z tym jedno miałem w K jeden, a amatorsko, nie wiem, myślę, że około trzydziestu.
No.
Be, be...
Ja... E, słuchaj, to po pierwsze.
Jest naprawdę co podziwiać.
Dzięki.
E, po drugie, e, skąd, to będzie, to, to będą totalnie podstawowe pytania, ale słuchaj, wrócimy się do twojej przyszłości. Słuchaj, skąd u ciebie pomysł w ogóle na pójście w sztuki walki?
Wiesz co, gdzieś tam od... Czekaj, tak żeby ci luźno odpowiedzieć, no. Nie? Zawsze lubiłem się napierdalać, nie będę ukrywał, no zawsze, no...
To chyba każdy. <laughs>
No, no, że ja szczególnie chyba, nie? Tak zawsze w gimnazjum czy coś, zawsze tam sprawiałem problemy rodzicom. No i potem poszłem gdzieś tam do szkoły dalej, do Cieszyna.
No.
No i wiesz, poszłem kurde na trening, no i kurde zostałem, tyle. Po trzech miesiącach pojechałem na zawody, wygrałem. No i, no i tak jakoś po prostu leciało. Wyszło to tak naturalnie, naturalnie.
Mhm. No i od tamtej pory głód tak naprawdę walki i zwycięstw w tym wszystkim.
Jak najbardziej, no po to to robię, żeby wygrywać. Yy, I, i będę chciał udowodnić, że dzisiaj to był tylko wypadek przy pracy.
Oczywiście, że tak, słuchaj, po twoim rekordzie to widać, no. E, ale e, takie inne pytanie. E, słuchaj, gdybyś...
Jakieś głupie, kurwa.
To, to, to będzie głupie. Ja mówiłem ci, chcemy ci, chcę ci poprawić humor.
Domyślam się.
E, gdybyś...
Już się poprawiaj.
<laughs> gdybyś dzisiaj, gdybyś dzisiaj nie walczył, słuchaj, jakie miałeś marzenie za dziecka? Kim chciałeś zostać?
Fighterem.
Serio?
Tak.
A, to od początku jak chciałeś się napierdalać?
Znaczy, może nie za dziecka, ale wiesz, tak gdzieś od nastolatka. Zawsze chciałem się bić na największych galach, no i jestem mistrzem jednej, byłem mistrzem jednej z największych organizacji w Europie, jaką jest Oktagon. Teraz jestem w K S W, dzisiaj się mi potknęła noga, no ale ciągle dążę do tego, żeby być mistrzem tutaj.
Słuchaj, to w takim razie jedno potknięcie, ale w sumie to jesteś w miejscu, które sobie wymarzyłeś.
Dokładnie, dokładnie, mam dwadzieścia pięć lat, więc się nie załamuję, mam czas.
Dokładnie tak.
Siła młodości.
Dobra.
Pytanie, a miałeś tak samo jak powiedzmy ja, że właśnie jak byłeś młodszy i chciałeś właśnie walczyć, żeby jakiś taki konkretny film motywacyjny, nie wiem, o sportach walki, e, albo nie wiem, powiedzmy jakiegoś Rockiego i wtedy tak się zajawiłeś tym? Ja tak, ja tak miałem, że obejrzałem sobie Creed'a i po prostu mówię, kurde, muszę iść na matę.
Yy, Wiesz co, chyba nie, chyba nie. Yy, znaczy tam oglądałem Bojkę, nie? Nie wiem, jak to się dokładnie nazywało, ale zajebiste to było, no, w więzieniu gdzieś się tam jedynkę dokładnie.
A, Bojka tak, no, super. Kozak. <laughs> Jakby taki walczył naprawdę, jak taki istniał. <laughs> No.
No, no, jakby to się tak dało, nie? No, ale na pewno, na pewno jakąś zajawkę tam też złapałem, dlatego, że obejrzałem ten film. Chłopaki, zajebiście, wzajemnie.
Miłego.
A właśnie, a jeszcze takie pytanie, jak stawiasz walkę Mamed Soldic?
Kurwa, ciężkie pytanie. Wiesz co, ogólnie mm, chciałbym, żeby Mamed wygrał, mm, no bo reprezentuje jednak Polskę i sercem za Mamedem, aczkolwiek Soldic to jest kurwa potwór i jest mega wielki i myślę, myślę, że przegra Mamed.
Tak, bestia.
Myślę, że Soldic gdzieś go tam pierdolnie.
Chyba że zaskoczy tak samo jak z ostatniej walce.
Dokładnie, no Mamed jest mega przekrojowym zawodnikiem, no i całym sercem, z całym serduchem za Mamedem, no i, i, i tak wiesz, liczę, że wygra. Aczkolwiek jakbym miał stawiać kasę, co już mówiłem, to postawiłbym na Soldicha.
Hmm?
Szczerze, szczerze, po prostu szczerze.
No i co, no w takim razie dziękuję ci jeszcze raz.
No to ładnie.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz, dzięki, miłego.
Trzymaj się z farcikiem.
Dzięki.
Trzymaj się.
Dzięki.
Dzięki.